Cześć, cześć, cześć. Witajcie, kochani. Kolejny hack wykombinowałem. To jest kolejny archiwalny, jakiś tam bardzo stary filmik i właśnie wykorzystałem tą metodę, żeby ustawić w Vokoscreenie przechwytywanie części ekranu i właśnie ta rozdzielczość DVD 720 na 576 i w ten sposób udało mi się filmik, który oryginalnie miał, zaraz sobie sprawdzimy, to jest ten. Jak prawy klik na niego zrobimy i Clip Properties, pokazuje, że to jest no, niby całkiem niezła audio rozdzielczość i wielkość pliku bardzo ładna, 3,5 MB, ale frame size, czyli rozmiar kadru jest 320 na 240, czyli miniaturowy. Tym niemniej, po zastosowaniu tej metody wyszedł filmik wielkości DVD, który można nawet teraz sobie jakoś wkomponować do HD. No, ciekawe. Zaciszek.
Ale to też ma rozdzielczość HD.
Ma, ale kurczę, nie nastawiam, bo później nie może tego przegryźć, kurczę, mój komputer.
No.
No właśnie, wyjaśniło się. Ta kamerka, którą wtedy używałem, to był 2010-11 rok. Miała HD 720, ale nie używałem, bo po prostu miałem wtedy taki Netbook z Atomem bodajże, z takim procesorkiem Atom, który na HD troszeczkę się męczył, także później żałowałem, że nie robiłem więcej w tym Full HD, to znaczy HD 720, no ale tak wyszło. A okazuje się, że można coś jeszcze z tym zrobić. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że komuś się <laughs> przyda taka informacja. I trzymajcie się. Do jutra, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.